Mam pomysł, mam genialny pomysł. Mam nadzieję, że to zadziała. <laughs> Chyba... <laughs> Jednak nie zadziała. <laughs> No one shot. Gdzie teraz trafiamy? Co mamy za kolejnego przeciwnika? A, dobra, trzeba przeszkadzać. Ło, ło, jaka słodka kapibara. Uch, że ja mam zabijać kapibarę? Ostatnio zabiłem, wystarczy. A może ona nie chce walczyć. <laughs> Ej, ale jest śliczny, no. <laughs> Ła! Co ty? Co ty tak z główki mnie uderzyłeś? Co ty jesteś, baran? Jesteś kapibara, nie baran. <laughs> O, coś ataku, coś wzmacnia. Co jest? Co jest? O, nogi. No dobra, ten baran mnie zaskoczył. <laughs> Niby kapibara, a jednak baran, no. Łatwo go obijać, łatwo interruptować, tylko tego jednego ataku nie wiem, co z nim zrobić. Tego, co on się tam ładuje. Co mam wtedy zrobić? Patrzcie, jaki... Kurde, chciałem powiedzieć, że niezdarny, on tak potrafi zaskoczyć, tak? No, niespodziankę ci może zrobić. Ci wywalić z główki i tyle. No i tego nie wiem, jak interruptować. Nie, muszę mu zadać ileś tam obrażeń? Chyba nie. Ale on szybki jest. Dobra, jak się naładuje, trzeba uważać. <laughs> Mam nadzieję, że to nie trwa cały czas. On mnie prowokuje, żebym go zaatakował. Kręci tym kuprem specjalnie, żebym go zaatakował. No powiem wam, że może być problem. On jest za szybki. <laughs> Nie ma takiego momentu, że on o, zaatakuje cię teraz. Nie, to natychmiast atakuje. A jak już go przewrócę, to już jest o wiele łatwiej. Dobra, o, ładuje się. Dobra. I teraz muszę uważać. Mam pomysł. Mam genialny pomysł. Mam nadzieję, że to zadziała. <laughs> Chyba... <laughs> Jednak nie zadziała. <laughs> No one shot. You shall not pass. Przestań kręcić tym kuprem, masz. Stoi tam. I nic nie kombinuj. Czekaj, bo może trzeba wzmocnionymi jakimiś atakami, żeby go interruptować. Dobra, spróbuję to wszystko unikać, co on robi. Kurde, już robiłem unik. To jest cięższe niż sądziłem. <laughs> Nie, nie da się mu tego interruptować w taki sposób, jak ja robię. Dobra, da się go uniknąć. Ła! Kurde, tylko trzeba bardzo daleko. Powiem ci tak. Może to jest, masz taki tytuł, że nigdy nie zginąłeś, ale uwierz mi, wkrótce ten tytuł zostanie zniszczony <laughs> przeze mnie. Kurde, on przez całą mapę przelatuje. <laughs> Nie sądziłem, że on przez całą mapę przeleci. Dammit. Dobra, unik. Ej, zrobiłem unik i dostałem? Uch, tak chyba nie powinno być. Powiem to tak, ta kapibara, co zachowuje się jak baran, bo chce mi z dyńki wyjechać, to powiem wam, że nie jest problematyczne, bo wychodzi na to, że on ma tylko trzy ataki, przy czym tak naprawdę to jeden z nich jest najbardziej śmiertelny. O, ale surfuje. <laughs> Co tu się wyprawia? <laughs> Dobra, opadły emocje. Myślałem, że się zbugował i zginie na raz. O, odpala się. No trochę popsułem, dobra. I to jest najgorsza faza. To jest najgorsza faza dla mnie, bo nie wiem, jak to uniknąć. Dobra, spojrzał się, leci.
Spojrzał się, leci. Jeszcze raz się spojrzy i leci. Dobra, już mam na niego sposób. Dobra. <laughs> I to chyba jest najgorsze z tego wszystkiego, bo to jest one shot, więc nawet ja się nie leczę. I muszę uważać, żeby nie dostać tutaj z dynki, ale on na szczęście, tak jak widać, ja go tak po prostu nim miotam cały czas. Dobra. No i teraz mogę znowu bić. Co za baran, no nie wytrzymie. Niby kapibara, jednak baran. No, ale jakoś HP mu ładnie schodzi. A właśnie, nie zauważyłem tego. <laughs> No jeszcze się cieszy. No kurde, taniec zwycięstwa. <laughs> Kiedy w końcu uniknąłem jego potężnego ataku, zginąłem na najprostszym. <laughs> Standard. Aha. Super, podniosłem go, no i co mi to da? Złaź z tego. Dobra, super, dzięki. Pomogłeś mi, bo nie musiałem wchodzić. O! Czemu w bok zaatakowałeś? Co jest? <laughs> Czy to ten run? Co jest? Dostałem? Co jest? Stałem się nieśmiertelny czy coś? <laughs> No to tak wygląda. Dwa razy dziwne ataki, dwa razy raz nie trafił, a drugi raz trafił, ale nie zadał obrażeń. Coś jest nie tak. On ma tą tendencję, żeby mnie uderzyć szczupryny. No i czasami może jeszcze zaszarżować, ale na razie spróbuję, żeby nie szarżował, tylko próbował... O właśnie, szczupryny mnie chciał uderzyć, ale no czasami daszuje, więc trzeba uważać. Szczupryny to chociaż mniej więcej wiem, kiedy będzie chciał uderzyć, a tutaj no z dasza no to tak średnio. Utknął w ścianie. Oho, będzie zaraz atakował. Dobra i wracamy. Mam nadzieję, że go tu przytrzymam jak najwięcej. <gasps> Dobrze, że się wyleczyłem. O, się wzmacnia. No niedobrze, niedobrze. Ja tak muszę mieć cały czas full HP, bo nawet takie drobne uderzenie z byka może mi zrobić krzywdę. O, bałem się, że za wcześnie. Uch, dobra, jest. Żyję. Przestań zarzucać tą grzywą i kręcić tyłkiem. Głaz się rozwalił. Przestań kręcić tym tyłkiem. Mnie specjalnie prowokuje. Czemu go nie podrzuca? No, słabo. Szybko stamina. Regeneruj się. <laughs> Zrobiłem za wcześnie. Unik. Zrobiłem podwójny mój błąd. Powiem wam, że jakoś to na razie idzie, ale muszę być naprawdę skupiony, bo powiem tak, jeden błąd i jest koniec, szczególnie tutaj. Tutaj jeden błąd wystarczy, żeby się wywalić. Za szybko zrobię dash, albo za późno i jestem dead. A tutaj to tylko muszę uważać, żeby grzywą nie oberwać z jego dynki. On się jak baran zachowuje. A później możemy wracać znowu do bitki i go tak podrzucać, gdzieś popadnie. Gorzej jak będzie szarżował, ale jak jestem blisko, to nie chcę szarżować. Aha, dobra. I znowu ucieczka. Wspaniała walka. <laughs> Wiecie co bym chciał, żeby jakoś go tutaj zaklinować między moim elemental skillem, że po prostu dryfował w powietrzu i że mógł mu zadawać obrażenia. To by było dla mnie najbardziej opłacalne. O, coś... Kurde, przerzuciłem go za bardzo. Muszę uważać, bo on teraz tauntuje i będzie częściej dynką chciał mnie uderzyć. Teraz będzie właśnie transformacja. <laughs> Kamehameha ładuje z Dragon Balla. <laughs> Zaraz będzie ciu Sonic. <gasps> Kurde, kopnął mnie. To niedobrze, muszę się wyleczyć. Ciekawe, czy to się jakoś przerwać, bo ja tego nie mogę przerwać jedną postacią. Pewnie jak jest więcej postaci, to da radę, ale jedno, no nie czuję tego, żeby dało radę. Ciekawe, od czego to zależy. Będę na głównym koncie to sprawdzę, ale nie teraz. To jest w ogóle dobre, że ja za każdym razem, zanim zrobię sobie tą legendę na głównym koncie, to muszę tutaj najpierw zrobić, żeby było lepsze zaskoczenie, co przeciwnik u mnie. <laughs> Żeby się tego nie wyuczył wcześniej, żeby to było takie, nie było easy. Już za to na głównym koncie jest mi łatwiej, bo już mniej więcej wiem, czego się spodziewać. <laughs> <gasps> Co on znowu tak nagle? Przecież byłem blisko. Zazwyczaj grzywą zarzuca, teraz mnie zaatakował. Ej, już jestem połowę HP mu zrzuciłem. Bardzo dobrze, ty, dobrze idzie, dobrze idzie. Tam kilka razy z byka dostałem, z barana, ale teraz to już ładnie idzie. O, jestem też ciekaw, czy na moim głównym koncie będzie mi one-shotował postacie, bo jest takie prawdopodobieństwo, jak tutaj zadaję i mi one-shotuje te postacie, no to tą postać to stawiam, że na głównym koncie każdą mi zone-shotuje. <laughs> Ale już jestem wyćwiczony, tak jak widać, już się nauczyłem jego mechanik. Początek był bardzo ciężki, rozjeżdżał mnie jak pociąg. Szybko energia! Potrzebuję twojej staminy, teraz! Szybko stamina, stamina, stamina. Bo jak mnie uderzy, to będzie lipa. Widzieliście to? Zatrzymał się nagle o mój filar. <laughs> Już bałem się, że będzie deadge. Popsuł mi całą rutynę, jak z nim walczyć. Na szczęście się odbugował. <laughs> I normalnie poleciał, a nie tak z opóźnieniem. <gasps> Właśnie tego się bałem, że tak, o kurde, za daleko odbiegłem. Uff. Staram się, żeby... Czy co on tak dużo obrażeń otrzymał? Właśnie nie wiem, nie zauważyłem, ale sporo jakoś zeszło tych obrażeń, ale jeśli go trzymamy tak srogo przy tej ścianie, to on później ostro obrywa. Boję się, że o właśnie, bałem się tego. O, dobra, udało się jeszcze raz. Uff. O, on mi psuje całą rutynę. Zwycięstwo jest już na wyciągnięcie ręki, tylko żeby nie zwalić. To jest bardzo łatwo. Pytanie, czy go teraz zniszczę, czy przy następnej okazji. Postaram się go teraz zniszczyć, bo może być coraz gorzej później. Kręcić tym kitą, uspokój się. Nie mogę cię interruptować. Kurde, jeszcze jedna rutyna, bardzo źle. <laughs> Bo teraz mogę się wywalić. Dobra, to już chyba finish. Zbijamy go. Zbijamy. Koniec. Padasz. Padasz. Nice. Uuu, niby nie umierał. Nigdy nie umarł, a jednak umarł. Jest! <laughs> Irytująca kapibara. O, zobaczmy te achievementy związane z tą kapibarą. Patrzę na ten achievement i tak sobie myślę, cholera, muszę go znowu robić. <laughs> No przecież nie dostałem ani razu. O, no dobra, zrobię go. Jak już te wszystkie te specjalne miejsca robię, od razu wszystkie achievementy, to teraz też to zrobię. Będzie proste. Już go raz zrobiłem, to teraz trzeba to powtórzyć. O! Uderzyło go o ścianę i zadało obrażenia. O, bardzo dobrze, to mi się podoba. Dobrze wiedzieć, że coś takiego istnieje. O, jak ja to zrobiłem, to nie wiem. Już dziwnie pod kątem, Elemental Burst wbił się od razu. Teraz dawaj go jeszcze raz. Nie mów, że go zablokowałem. <laughs> Ach, szkoda. Myślałem, że go zablokowałem. Będzie to teraz stał już do końca. Aj, na koniec dostałem. Kurde, ale jak dostałem? Przecież... O, dobra, nie wiem. <laughs> Aj, znowu od początku całość. Wszystko po to, żeby zrobić tego jednego achievementa. Oh. Oho, chyba będzie latająca kapibara. <laughs> Oby nie. O, dobra, zleciał od razu. To późno. Ale na szczęście mi nie chwyciło za piętkę ten atak. Oj, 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 boję się. A nie, dobra, przyfrunie, mam nadzieję, przez tą ścianę.
O nie, przefrunął. I zepsułem znowu, kurde, na samym półmetku, ale to wszystko przez to, że widziałem tą ścianę, że wiedziałem, że się zaklinuje i nie przeleci. <laughs> No i mnie rozjechał. O, chyba znalazłem zarąbisty sposób na niego, dopóki filar nie zniknie, jest git. O kurde, spadł teraz. O, już nie. <laughs> Już mam go dość. To jest na niego kolejny sposób. Oj, no i koniec mojej zabawy. Jego surfowania. Szkoda. A było tak fajnie, tak fajnie free DPS wchodził. To dwa razy się wywaliłem pod koniec, no. O Jezu, powiem ci, że już nie mam siły na niego. Dwa razy praktycznie go zrobiłem i co? I co? Coś się stało, że mnie dobił i to tak na półmetku. A czy to ma sens robić to achievementa? No nie wiem. Patrzyłem później w wiki, okazało się, że potem trzeba pokonać go, blokując mu 4 razy właśnie tą specjalną technikę, a ja nie mam sposobu, jak to zmienić, więc stwierdzam, że pokonałem go, skoro nie zrobiłem tego drugiego achievementa, no trudno, nie mam siły. <laughs> Nie mam już na niego siły po prostu. Mam nadzieję, że u was chociaż było o wiele wygodniej i łatwiej, bo mieliście więcej postaci i jakiś dobry sposób na niego. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się, hej hej.